Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów tłum stojący po drugiej stronie jeziora spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swoimi uczniami, lecz że jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli go na przeciwległym brzegu, rzekli do niego: Rabi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swoją naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boże? Jezus odpowiadając rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Moi kochani, no właśnie tak to jest, jak tutaj Pan Jezus zapowiedział w tym fragmencie Ewangelii, że zaczynamy szukać Jezusa, ponieważ mamy jakąś potrzebę. Ci tutaj byli głodni, a ludzie mają różne potrzeby, takie doczesne, które Pan Bóg w takiej czy innej formule obiecuje zaspokoić, no i wtedy się tego Jezusa szuka i chce się tą potrzebę doczesną mieć zaspokojoną. Ale Pan nie zaspokaja te potrzeby w taki sposób, aby się stał takim karmicielem, że my już nic nie robimy, tylko On daje nam na przykład żywność. Tak nie jest. Pan daje tą żywność, czyli czyni znaki po to, żebyśmy w Niego uwierzyli. Dzieło zamierzone przez Boga polega na tym, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Abyśmy rozpoznali, że Jezus jest Synem Bożym, że został nam dany, abyśmy weszli z Nim w relację taką, jaką może mieć stworzenie z Bogiem. I wówczas, zjednoczeni z Chrystusem, na ile tylko potrafimy, przeżyli życie i doszli do wieczności. Bez zjednoczenia z Chrystusem nie możemy osiągnąć życia wiecznego. Bez zjednoczenia Chrystusem te doczesne potrzeby, które przeżywamy, są dla nas cierpieniem. A kiedy przeżywamy nasze życie razem z Nim, to wszystko może służyć naszemu zbawieniu i zbawieniu naszych bliźnich. Oddajemy Tobie cześć, Panie nasz i Boże Jezusie Chrystusie. Prowadź nas, udzielaj nam Ducha Świętego, przebaczaj nam grzechy i wprowadzaj do wieczności. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.